Już myślałam, że nie przyjdziesz.
Szczerze mówiąc, nie powinienem.
Czemu? Już myślałam, że nie przyjdziesz.
Szczerze mówiąc, nie powinienem.
Czemu?
Normalnie biorę zlecenia od fikserów. Klienci, którzy ich omijają, zwykle oznaczają kłopoty.
Mnie po prostu zależy na dyskrecji.
Mhm. A dlaczego, jeśli wolno wiedzieć?
Dlatego.
O kurwa. To ty!
Tak, to ja. Lizzie Weezy. Usiądź proszę. Porozmawiajmy.
Okej. To o co chodzi?
Pewnie się domyślasz. Mam kłopot.
Mhm. Jaki?
<laughs> Dobre pytanie. Mam za sobą trudny rok. Straciłam wenę, sama nie wiem, kiedy ostatnio wypuściłam coś wartego uwagi. A co najgorsze, zakochałam się.
To nie jest problem.
Dla mnie jest. Ja mam coś do powiedzenia. A to... to mnie rozprasza. Odciąga od mojej sztuki.
Mówimy o mężczyźnie, o kobiecie.
Cholera, te pieprzone ręce. Czasem wydaje mi się, że ledwo coś musnę, a lecą iskry. Mówimy o mężczyźnie. Nazywa się Liam. Liam Norton. Jesteśmy razem od kilku miesięcy. I myślę, że mnie zdradza.
Okej. A czemu go w ogóle podejrzewasz?
<laughs> To jest takie banalne, że aż wstyd mówić. Rozmowy telefoniczne prowadzone szeptem w kiblu, dziwne rachunki, tajemnicze spotkania w środku nocy.
Jest jakaś konkretna sytuacja, która zapadła ci w pamięć?
<sighs> Pamięć to... to jest drażliwy temat.
Czemu?
Nie znamy się aż tak dobrze, Wi.
Rozmawiałaś z nim? Powiedziałaś mu w twarz, o co go podejrzewasz?
<laughs> Słodki jesteś. My nigdy nie jesteśmy sami. Zawsze otacza nas wianuszek asystentów, P R-owców, makijażystów. Gdybym chociaż na chwilę przestała się do niego uśmiechać, jutro pisałyby o tym wszystkie gazety w mieście.
Rozumiem.
Gówno rozumiesz! To trzeba przeżyć. Poczuć miliardy par oczu na własnej skórze. To potrafi być piękne. Ale czasem przeraża.
Liam Norton. Nie kojarzę. Powiedz mi coś o nim.
Około czterdziestki. Czuły. Typ faceta, któremu nigdy niczego nie brakowało. Znasz takich?
Ze słyszenia. Jak się poznaliście?
Mm. Jest moim menadżerem. Wiem, jak to brzmi. Nie chciałam tego. On nawet nie jest w moim typie, ale...
Ale?
Można mieć ciało z chromu, a z sercem wciąż ten sam problem. Nie wybiera.
To co konkretnie mam zrobić? Czego oczekujesz?
Dowodów. Wtedy zakończę ten związek. Definitywnie. Liam jest częstym gościem w klubie Riot. Myślę, że to tam się z kimś spotyka. Chcę wiedzieć, z kim. Ustalisz to dla mnie?
Porozmawiajmy o pieniądzach.
Dostaniesz je.
Taką mam nadzieję. Pytanie ile?
Boże, jakie to przyziemne. Nie mam pojęcia. Dużo. Zadowolony?
Ech. Wiesz, dla nas, zwykłych śmiertelników, takie kwestie mają duże znaczenie. Często życia albo śmierci.
Nie moralizuj mi. Bierzesz tę robotę czy nie?
Możesz na mnie liczyć.
Doskonale. Pamiętaj, że oczekuję konkretów. Najlepiej taśma albo zdjęć.
Będę mieć to na uwadze.
Dobrze. A teraz już idź.
Dzisiaj znowu latały. Latają, kręcą trują ludzi.
A ty gdzie? Klub zamknięty.
Pałki nam specjalnie puszczają nad głowami.
A ty gdzie? Klub zamknięty. A ty gdzie? Klub zamknięty.
A T and smart rifle, your enemies will have nowhere left to hide. This is Kang Tao. This is intelligence.
Hm. Wyglądasz okej. Możesz wejść. Tylko nie rób kłopotów.
Słuchaj, szukam takiego jednego typa. Nazywa się Liam. Liam Norton. Wiesz, gdzie go znajdę?
A? Odpierdol się, koleś, nie gadam z tobą.
Słuchaj, to pilna sprawa.
Nie wątpię. Dla ciebie. A ja to mam centralnie w dupie.
Ale czy on nie jest z tą, y, no wiesz.
No tak, widziałam ich razem na premierze. A dzisiaj przyszedł z inną, serio.
Co za typ?
Szukam Liama. Liama Nortoma. Znacie go?
No, to za dużo powiedziane, ale kojarzę człowieka. A co?
Jest tu gdzieś?
Widziałam, jak podjeżdżał pod wejście, ale to było z pół godziny temu. Teraz to nie wiem.
Ej, Linda, szampan do Viprumu, raz, raz.
Okej, tylko wystawię rachunek dla trójki.
No, fajną muzykę tu gracie.
Tak? Nie mam pojęcia. Ja sobie odfiltrowuję wszystko poza ludzkim głosem, inaczej bym tu ogłuchł.
Ruchliwa noc, co?
Nawet bardzo. Więc ten, jak chcesz mi wylewać swoje żale, to nie jest dobry moment.
Szukam Liama. Liama Nortoma.
A, ten. Kurwa, nie znoszę typa.
Niskie napiwki.
Aha. I to tylko strasznie arogancki koleś, a ta jego laska jeszcze gorsza.
Laska, mówisz. Ciekawe. Gdzie go znajdę?
Wiesz, że nie mogę ci powiedzieć.
To ważne.
Nie wątpię. Nie wyglądasz na kogoś, kto zajmuje się pierdołami. Ale no nie mogę, serio. Sorry.
Dobra, popatrzmy.
Szampan? Miła niespodzianka.
Potraktuj to jako wyraz mojej wdzięczności. Zdaję sobie sprawę, że nieczęsto dajecie zgodę na użycie relika, a jeszcze rzadziej zezwalacie na stworzenie engramu żyjącej osoby.
Cóż, Arasaka przygląda się karierze Lizzie z wielkim zainteresowaniem. Byłoby szkoda, gdyby zakończyła się przedwcześnie. Dlatego kopia zapasowa wydaje się rozsądnym rozwiązaniem.
Właśnie. Czy z tego zapisu da się usunąć pewne mm, niepożądane cechy? Bo Lizzie od czasu konwersji, no nie jest sobą.
Obawiam się, że to niemożliwe. Engramu zapisanego w systemie Secure Your Soul nie można edytować. A o jak poważnych zmianach mówimy?
Bardzo poważnych. Czasami... E, czasami jej nie poznaję. A czasami... Nieważne. Wypijmy za współpracę.
O cholera. Słyszałeś to samo co ja? Relik. Chcą z nią zrobić to samo co ze mną.
Nie do końca. Ciebie zabito, a tu chodzi o kopię zapasową.
Kopię zapasową. Vi. Mówimy o człowieku, a nie o folderze ze zdjęciami z wakacji. Facet nawet jej nie spytał. Robi to za jej ple... Nie ma prawa, żeby coś takiego robić. Nikt nie powinien mieć takiego prawa.
Zwłaszcza bez jej wiedzy. Cholera. Jak jej coś takiego powiedzieć?
Nie musisz. W pokoju jest kamera, więc są też nagrania.
Halo? Vi? Co się dzieje?
Mam informację o Liamie.
I co? Jest tak, jak myślałam?
Nie. Jest gorzej, Lizzie. Dużo, dużo gorzej.
To znaczy?
Słuchaj, nie znam wszystkich szczegółów, ale Liam chce stworzyć twój engram, skopiować cię.
Co? A, ale dlaczego?
Mówił, że się boi. O ciebie. O siebie.
Nie. Nie wierzę. Słyszysz? Nie wierzę w ani jedno słowo. To są kłamstwa.
Mam nagrania. Poszło. Odsłuchaj sobie.
Nie. Nie, to... Nie, ja pierdolę.
Ja!
Vi, potrzebuję twojej pomocy. Jestem tam, gdzie ostatnio. Nie każ na siebie czekać.
Ale o co chodzi? Halo? Lizzie? Szlag. O co? Aha. Zaczynam rozumieć, skąd ten pośpiech.
Byłam zła. Popchnęłam go. Te pieprzone ręce. O Boże. Miałeś kiedyś tak, że obudziłeś się w środku nocy i przez chwilę nie wiedziałeś, kim jesteś? Albo inaczej, w ogóle nie czułeś, że jest jakieś... Ja... Ja mam tak cały czas. Co chwilę i ta pustka, niemoc. Przestałam czuć, widzieć, tworzyć. Chciałam z nim po prostu zerwać, wiesz? Powiedzieć mu, że ma zniknąć z mojego życia. Ale sama nie wiem jak, kiedy.
Czyli Liam rzeczywiście miał powody, żeby się ciebie bać.
Ja nie chciałam, rozumiesz? Nie chciałam.
Może. Dla niego to już nie ma znaczenia. Chodzi o ciało, tak? Dlatego po mnie zadzwoniłaś.
Tak, ja... To się nie może dostać do prasy. Rozumiesz? To by była...
Co?
To historia, którą żyłby cały świat. O pokusie, którą daje władza nad czyjąś pamięcią. O tym, że człowiek to tylko zbiór bitów, które można dowolnie kopiować i powielać. Kopiować i powielać.
Lizzie, skup się do cholery. Co z ciałem?
Nie wiem, wszystko mi jedno. Wywieź się gdzieś, spal. Zapłacę.
Okej, zajmę się tym. Możesz spać spokojnie.
Spać? Nie będę spać. Nie muszę spać. Dziękuję ci, Liam. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale podarowałeś mi coś pięknego.
O czym ty do cholery mówisz?
Idź już, Vi. I weź go za sobą.
Ech, ktoś powinien sprawdzić, co się z tobą dzieje, Lizzie. Ktoś, komu ufasz.
Podoba mi się, co się ze mną dzieje. Miło było cię poznać, Vi. No już, idź.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.